W sklepie komputerowym Techplanet znaleźć można wiele atrakcyjnych promocji. Na stronie głównej znajdziemy baner Aktualne promocje, który przedstawia najważniejsze z nich. Część promocji wymaga zastosowania podanego w nich kodu rabatowego. Jego, jest, jego użycie jest bardzo proste, o czym za chwilę przekonacie się sami. Skorzystajmy z przykładowej promocji, w której można otrzymać darmową wysyłkę oraz listwę antyprzepięciową za darmo. W szczegółach promocji przeczytamy, co należy zrobić, aby z niej skorzystać. W przypadku kodów rabatowych należy zwrócić uwagę na to, od ilu produktów w koszyku można wykorzystać dany kod. W tym przypadku kod zadziała, gdy w koszyku posiadamy minimum osiem podzespołów. Aby pokazać, w jaki sposób działa kod rabatowy, przygotowałem wcześniej listę produktów, którą umieściłem w koszyku. Znajduje się na niej osiem produktów. Gdyby było ich mniej, zostaniemy poinformowani stosownym komunikatem, że kod rabatowy nie zadziałał. Jeżeli chcemy oprócz darmowej wysyłki otrzymać również listwę zasilającą, należy dodać ją do koszyka, tak jak opisane zostało to w promocji. Wybierzmy metodę dostawy jako wysyłkę firmą kurierską. Następnie w polu, pole na kod rabatowy wpisujemy kod, który został podany w szczegółach promocji. Po kliknięciu przycisku Zastosuj automatycznie zostanie naliczony rabat, w którym koszty wysyłki oraz cena listwy zasilającej będą równe zero złotych. Należy zwrócić uwagę na to, czy pole kod rabatowy jest zajęte. Możemy wpisać wyłącznie jeden kod rabatowy.
Straight to the light.